Dzień dobry, moi drodzy, jesteśmy tutaj i będziemy robić... Potrzebujemy robić tutaj, o. I sprawdzimy, czy to w ogóle działa. Albo inaczej zrobimy, bo ja wiem, czy to działa. Zbiorę tyle kobla, ile się da. Sprawa wygląda następująco. Zbiorę tego tyle, ile się tylko da. I na górze sobie zrobię farmę. By the way, muszę to zrobić, po prostu muszę. Let's go. Udaję, że nic nie widzę. Nie, tu nic nie ma. Hello. W sensie, nie wiem, czy ja nie zrobiłem zbyt OP tego. Ale już tego w sumie nie cofnę. Dobra, tyle żelastwa mi wystarczy. Ja żelastwa nie potrzebuję, mam go pod dostatkiem. W sumie to mi się absolutnie nie przyda. Nie wiem, po co ja to w ogóle zrobiłem. Tyle czasu mi to zajęło kopanie, to mi się nie będzie raczej chciało tego kopać. Nie wiem, wiecie co, ja dziwny jestem. Najbardziej mnie zastanawia, jak ja wyjdę na to cholerne górę. Tak sobie teraz pomyślałem. Będę robić na początku schodki, a potem coś się wymyśli. Kurde, te diaksy mnie tak kuszą. Dobra, parę ich mogę zniszczyć. I na tym chyba wystarczy. To... Ty, jak to tyle expa dać, to jest OP. To jest taki testowy sezon. Może potem chciałbym zrobić na przykład zakażony świat, nie wiem. Coś takiego. Ale coś bez modyfikacji. Taki samemu zrobiony. Bez żadnych modów. To jest fajne. To mnie właśnie interesuje. Więc ten sezon myślę, że będzie mieć z 10 maksymalnie odcinków. Jak strzelam. Na pewno bym chciał monument zdobyć i na tym bym pewnie skończył. Czy 100 tego mi wystarczy? Nie wiem. Absolutnie nie mam pojęcia. Oh shit. Yeah. Czy co zrobimy tak? Okej, to bardzo dobrze to akurat zrobiłem. Dobra, teraz nie jest to ogólnie. Chociaż nie, to akurat mogę zrobić jakoś logicznie. Okej, to zrobiłem dobrze. Dobra, jakoś sobie poradzę z tym.
Jeszcze tyle kratek. Jaja z tym nie robicie? Wiecie co? O wiele wydajniej będzie, jeśli sobie zrobię półpłytki. Trapdory chyba się nie opłaca, ale półpłytki brzmią jak plan. Co? Co? Zespawnowałem tu zombiaka na dole. Brawo ja. Shit. Co za dźwięk? Co to było? Dobra, wiecie co? Time set day. To było przerażające, jak mam być szczery. Dawno się tak nie bałem. Shit. Nie, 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 nie chcemy tak. Dobra, lecimy. O, shit. Dobra, już, nieważne. Jaja? Co robicie? Nie. Nie, no. Minecraft. Nienawidzę cię. Nie, nie, nie. Nie chcemy.
Ojej, przepraszam bardzo. To jest strasznie irytujące, trzeba przyznać. Ogólnie ostatnio pytałem o ulubioną postać z Dragon Balla. To dzisiaj ulubiona postać z... Nie wiem, jamnik. Nie, dobra, ulubiona postać z... A po prostu inaczej, ulubiony villain z Dragon Balla. Takie pytanie dnia, już i tak na nich na nie odpowiada, ale pytanie dnia to ulubiony villain z Dragon Balla. No ja mam parę faworytów fajnych. Trzeba przyznać. Dragon Ball ma sporo naprawdę dobrych villainów. Wartych uwagi, zdecydowanie trzeba przyznać. Mój taki personalny ulubiony villain to Zamasu chyba. Cell jest ok, Majin Buu jest ok, ale Zamasu chyba, Zamasu. Tak. No, myślę, że Zamasu. To jest moja odpowiedź. Okej. No, villainy Dragon Ballu są ciekawe, trzeba przyznać. No ja lubię Zamasu strasznie. Frieza jest spoko, Cell jest ok, Majin Buu jest ok. Poboczni villainy często są nudne, ale równocześnie często są ciekawe. Zależy w sumie od pobocznego villaina. Z nimi to jest totalnie różnie. Jakby. Chyba no, pamiętam, że na początku strasznie nie lubiłem Cella. Ponieważ kiedy jeszcze nie widziałem jego, wiecie, perfect form, ponieważ jego imperfect forma jest według mnie, tak personalnie, tak ohydna. Niby ludzie ją lubią, ja je strasznie nie lubię. W sensie teraz już jakoś to dla mnie wygląda, ale nie wiem, nie potrafię tego lubić, szczerze. Po prostu nie potrafię. To nie dla mnie jest postać. Za to Perfect Cell uważam, że wygląda świetnie. Jest naprawdę perfekt, trzeba przyznać. To jest to. To jest coś, kurde.
Ty, mogłem nie zostawiać tych ziemniaków. To był błąd. Muszę stworzyć parę piecy. Tutaj gdzieś ustawię. Tutaj dajemy... Ty, czym ja to chcę przepalić? Dopiero teraz o tym pomyślałem. Okej. Muszę oszczędzać w takim razie. Absolutnie tego nie przemyślałem. Absolutnie tego nie przemyślałem. Okej, dobra. Trzeba sobie to poprzepalać. Chcę tą farmę już zrobić na dzisiaj. To jest taki mój daily goal. Dobra. Mamy stone. I teraz robimy farmę. Okej, załóżmy, że sytuacja wyglądała tak. Mamy mech. Tu mamy stone. Okej. 3, 4, 5, 6. Dobra, trochę wystarczy chyba. Na taką mini farmę, dobra. Nie wiedziałem, że... No bo nie przemyślałem, jak ja wyjdę, musiałbym zrobić wodę. A wody nie ma na serwerze ogólnie. Więc to tak nieprzemyślane trochę. Można powiedzieć. No i to bardzo dobrze. No teraz to ja nie przemyślałem w ogóle mistrzowsko. Nieważne. Zmarnowałem węgiel, węgiel ważny być. Ważny.
Oh shit. Teraz pojawia się problem, nie? Jedna skrzynka. Coś może da? Skrzynka dużo daje. Nie potrzebuję tego skrzynek. Jezu. No dobra, teraz poczułem, co to apokalipsa. Teraz poczułem. Okej. Dobra, sprawa wygląda następująco. Teraz trzeba ich zniszczyć. I komposter mam w barze. Dobra. Lecimy. Let's go! Błagam, dajcie mi nasiona. Nie, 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 nie. Okej, ale mogę użyć tego, co dostałem w moim komposterze, którego położenie zmieniam, gdyż tam nie jest mi on absolutnie potrzebny. I wszystkiego, czego tam nie używam, mogę użyć tutaj. No. Zostawiam. Już nie, tutaj jest głupie miejsce akurat. Tutaj sobie postawię. Okej.
Dobra, na coś się to chociaż przydało. No i resztę muszę robić. Okej. Nasiona! Nasiona! Let's go! Czekajcie, mam nasiona, nie? Czy ja... Czemu ja nie pomyślałem, że ja kurwa ziemi nie mam? O nie, no ja co ze mnie robicie? Ja przecież nawet nie mam ziemi. O, co mnie przerasta, naprawdę. Ja sobie ze mnie robicie. Nie wiem, tu przedbrać, jak ja nie mam ziemi. Ale ja jestem deklem. Okej. To było najgłupsze, co zrobiłem. Tak. No tak. Z tych pięknych desek jestem w stanie zrobić patyki. A z patyków kilof i siekierkę. Okej. Sytuacja wygląda już lepiej. Ale dalej nie mam ziemi, więc jakby cała moja wyprawa nie miała absolutnie żadnego sensu. Ja zapomniałem, że to apokalipsa, nie? Tak było, nie zmyślam. Czy ja mogę coś w ogóle z tym zrobić logicznego? Jedną chwilę. Obawiam się, że chyba nie mogę. Z tym może być problem. Czyli nie jestem w stanie nic zasiać. Brawo, ja totalnie to przemyślałem, nie? Ja wiem, ja wiem, ja mądry jestem. Oh, damn god. Okej, mamy patyki.
Kurde, dobra, wiecie co, nie, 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 nie. Robimy to. Tak. Tak, tak, tyle. Okej, mój piękny dom. Tak, jestem tak dumny z niego. Dobra. Dobra, mam motykę na wszelki wypadek, jakby magicznie znalazł ziemię. Której raczej nie znajdę. Ciekawe czemu. Mega, nie? Tyle. Potrawkę. Co za efektos. Dos efektos miałem. Podejrzane potrawki. Ale dobra. Let's go. Nie ma tak podejrzane potrawki. Ja jeść nie muszę. Ja mam podejrzane potrawki, nie? Dobra, chyba koniec, nie? Dobra. No, ciekawie się gra, oprócz tego, że mam teraz deprechę przez to, to jest super. Wow. Wow. O, możecie mi pogratulować, właśnie okazałem się być najgłupszym człowiekiem na świecie. Dobra, mamy sztabkę żelaza, chociaż tyle. Nie, no dobra, ja się wykazałem dzisiaj inteligencją niesamowitą. Tego kończymy. Elo.